Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj odcinek z regeneracji podpór stabilizatora koparki. Mamy tu problem z wybiciem tego. Siedzi jak diabli. Pokażę Wam teraz wyjęta łapa. Tak to wygląda. Tu na końcu są ślizgi, ale to jest wszystko ok. A. Tu ją rozerwało. Jest rozerwane. Rozciąłem tutaj pasy. Tu i tu. Będzie widać. Muszę to, co jest tu wygięte, doklepać. Będziemy spawać. Hmm. Pokażę Wam teraz drugą łapę, mamy wyjętą. I tak. Tutaj nie popękało. Tak, czyli tu jest całe. I z drugiej strony to samo. Popękało wzdłuż, o, tu wzdłuż spawu, tędy. Tu i tu popękało. Będziemy to rozcinać tędy. Musimy to wyrównać, bo to jest, o. Widzicie, co się zrobiło? Wypchło ładnie. Musimy to, że tak powiem, tu wyprostujemy to i pospawamy od nowa. To, co jest wytłuczone, zostanie nadspawane i do roboty.